Hejo, z tej strony Nefka, a dzisiaj w filmie mój pierwszy raz z gwaszami. Będę nimi malowała jakiś taki szybki line art kota. Wiecie, tak bez spiny, że coś tam nie wyjdzie, a szkicowałam Bóg wie ile czasu, także na spokojnie. Słuchajcie, pierwsze wrażenie moje z gwaszami jest takie, pamiętacie plakatówki w podstawówce? No to jest dokładnie prawie że takie same farby. Mam takie wrażenie, nawet pachną podobnie, zachowują się podobnie, tężeją podobnie, kryją podobnie. Naprawdę, mam wrażenie, że to są plakatówki. Co do samego malowania nie było najgorzej. Kolory są ładne, można budować fajne krycie aż do pełnego, co jest praktycznie niemożliwe akwarelą. To mi się podobało. Same farby bardzo dobrze napigmentowane, tylko ta praca z taką gęstą farbą nie jest moją domeną. Jeszcze tego nie umiem robić, muszę się dopiero tego nauczyć, bo nie malowałam ani akrylem, ani olejami, nic z tych rzeczy. To może być powodem tego, że nie pracowało mi się zbyt dobrze gwaszami. Jednak nie mam tym farbom wiele do zarzucenia. Po prostu muszę je wyczuć, muszę wyczuć ich krycie, pracę z nimi. Ogólnie nie było źle, jednak no zobaczcie efekt. Musiałam sobie popróbować wszystkiego, także ten kot to jest tak naprawdę test. To nie jest żaden wielki art i tak dalej. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zapraszam do oglądania. Jeżeli macie podobne zdanie co do gwaszy, albo macie inne zdanie, albo macie może jakieś sugestie co do tych farb, zostawcie mi komentarze. Jeżeli Wam się spodoba film, no to łapki w górę. Zapraszam Was na Facebooka, na Instagrama. Do usłyszenia, do następnego razu. Pa, pa!